Hej, hej, tu hejtujący hejter, witam was bardzo serdecz- serdecznie, razem ze mną jest...
Kubixon, siema?
Oj, zmieniłeś ten strój trochę, taki jesteś taki bardziej pedalsko-różowo-biało-czerwony.
To ty.
A. Nie, chodzi mi, że masz taką... Jesteś taki biały i masz takie czerwone paski Adidasa.
Ja nic nie zmieniałem, ale...
Dobra, w końcu jaką mamy tą misję?
Nie.
Aha, najazd, czyli mamy pewnie wszystkich zabić. No to dawać mi tu ich wszystkich naraz.
Nikogo nie ma.
Babka znowu nic nie mówi, jakieś bugi się y, pokazują.
Nie wiem, czy wyciszony jest ten głos w ogóle? Nie wiem, nie, nie wyciszyli obaj chyba. Tak.
Nie, nie, nie,
Wyciszyliśmy się, się pogubiłem, też myślę, a pierdziele.
<laughs> Zrobiłeś tego. Zapętliłeś swój język.
Tak, pętlę czasową. Przekroczyłem granicę.
No to brawo. Pozdro. Jeb, skopa. Dlaczego? Bo mogę. Na dół.
Nie! No to jest czerwona!
O fucking hell. Płonę like a boss.
Uff.
Zdechłeś?
Nie, dostałem.
Odciągnij go.
No chyba ty.
A! Nie mam mocy!
No ja też właśnie.
Czemu nie mam mocy właściwie?
Bo nie mogę. Bo nie masz tutaj many, nie energii to.
Spoko, jak dostaniesz tylko tym płomieniem, to jeszcze jest do życia. Patrz, jak żeśmy go zniszczyli.
Dobra, a...
Outplay.
Czy ten...
Tu jest jakiś kolejny miotacz ognia. Ło, rany. Wariaci z nich trochę.
Przygotowali się na najazd prawdopodobnie.
No. Ciekawe, skąd mieli takie informacje. Sądzę, że ta babka, która nas tu prowadzi, to nas sprzedaje przy okazji. Ło, jaki wariat szybki.
Co nie? Nie lubi nas po prostu już.
Ja mu po jądrach, ale to nic mu nie, nic mu nie robi.
Stalowe.
Balls of steel. Ha.
Dlaczego nas chyba nie widział?
No chyba chłopak zwariował. Ktoś do siebie strzela chyba.
O, za nami jacyś byli, chodź.
No, zabijmy ich, bo potem będziemy tędy uciekać, nas zniszczą.
Tak to zrobił.
Co zrobią? Patrz, że tu jest... Ile tu skarbów!
Kredytów chyba.
Wszystkiego! Tu jest cały świat. No i nie otworzy. Wiedziałem, że tego nie otworzy, no. A tam była, a tam była amunicja do strzelb, panie.
O, nie widziałem tak. Ja to muszę wziąć. Pełna jest, dobra.
Weź to weź, bez amunicji do strzelb to nawet nie mamy co. To ty do mnie strzelasz, czy ktoś inny?
To nie, to coś z tyłu gdzieś. O, jest.
A to tarczownik w ogóle wariat. Masz od prądu, chopie, i ogarnij temat.
A, te elektryczne wybuchy. Energetyczne.
Dawaj energię! Pełna energia. To zrobimy yeah! I weźmiemy energię?
I sobie zrobiłeś super skok.
Co?
Jaki super skok? Nie zrobiłem super skok, tylko super szybkość.
Hejter, hejter!
Ło, jacyś hardkorowcy. Jakieś takie gej, gejsze z czymś tam.
To, to, to...
Z mieczem.
Nie, to rzuca, rzuciło to we mnie linką i mnie przyciągnęło do siebie.
Trash!
Tak! Są poszukiwacze, uwaga.
A dalej nie umiemy ogarniać tego, tych granatów. O, shurikena znalazłem. Ło, ho, ho. Jest grubo.
Kula ognia znowu. To jest przeznaczenie raczej.
Musisz być magiem.
A byłem na początku.
Byłem na początku.
O!
Ale potem zostałem Knightem i walę z Aksa.
Dobra, zdjąłem czerwonego.
Dzidą?
Item. Ta.
O, ale z ciebie nie dali.
<laughs>
<laughs>
Dzięki. Ale akurat lubię Nidali.
Spoko. Otwierać. A, tu się haksuje coś.
Nie ktoś tylko co.
Nie ktoś, tylko coś. No to, to okej.
Zapomnij, nie słuchaj mi nigdy.
Ała, a mnie i walnął jak burą sukę.
Chase'ują cię.
Ej, czekaj, jak tu mieczem rozsiekałem jak szmatę.
Nie masz życia. piętnaście.
Masz piętnaście życia?
Ty masz, ty masz tarczę to sorry.
No to panie, ja życia mam miliard.
Magazynek łukowy, uwaga. Drugiego już nie ma.
Ja też chcę. Magazynek bębnowy!
To mój lepszy.
No jasne, twój lepszy. Kupa, a nie lepszy, o. Moje są najlepsze, bo ja nagrywam. To jest taki fakt. Z czym się trzeba pogodzić.
Nie, nie, nie.
Masz w dupsko, kumplu. I w heada na koniec. Ej, to musi przerąbane, dostać takie trzy strzały w dupę, a potem jeszcze jednego heada.
Mam biegłość plus dwieście, więc uważaj.
Ło.
A,
Biegłość miliard.
a ja. Ciekawe co jest na jazie, to mamy kogoś zabić, złapać, pojmać, zgwałcić, zlegalizować.
Nie wiem, zesrać się chyba. Ała. Dzięki, że mi wybuchnąłeś tą beczkę przy mnie.
Event. Eee, nie ja.
No, to tylko jakiś granat w takim razie, okej. To zwracam ci honor.
Jakbym wyświetliłem ci wybuchnął, to bym się śmiał z siebie oczywiście.
Aha. No w sumie to by miało sens, bo ja z ciebie też bym się śmiał. No i nie wiedziałem, że tego nie otworzę, no.
Przecież otworzyłem.
Ale coś innego.
Szedłem w lewo, ty w prawo. A widzisz?
Like a noobs.
Dwie mam. Czy moich, coś, moich nic nie wypadło, swoje tak.
Amunicja karabinowa padła, to dobra rzecz. Już nie tak jak strzelby, ale... Zawsze coś. O, sneaky fucker z ciebie, widzę, kucnąłeś.
Ta.
Chodź czerwony, bo jakieś eksplozje większe.
O, idzie no. Ja stąd spadam.
Problem rozwiązany.
Zabiłeś go?
A.
Ja cię osłaniałem. <laughs> Tak to ładnie nazwijmy.
Perspektywa. <laughs> Uciekam stąd.
Nanozarodniki plus dwieście.
sto osiemdziesiąt trzy.
Biacz.
Nie.
Mam tyle nanozarodników, że człowieku mogę już farmację nano czegoś tam zrobić.
Zarodnik. Grzybów.
Tak. Kula ognia, biacz.
Kompresja naboju, shotgun. <gasps> Mody do shotgunów.
Biacz.
O, o, o. sto osiemdziesiąt cztery.
Bo!
Oni się jakoś teleportują, bo pojawiają się znikąd nagle.
Pojawia się i znika. Zabili go i uciekł. Był, ale go nie ma. O kurde, czerwony. Puf!
Pierwszy.
I zmarnowałeś moją moc. O, dobry chłop trafił w, w kolumnę, tak w moim stylu trochę. Bez celowania teraz, co? Ja nie muszę celować. Sru! O, magazynek mi się zmienił.
To jest to. To jest ta moc.
Dobra, przycelowałem teraz. Już nie z bioderka. Tylko piękny strzał. Spopielacz z Greener. Jakiś inny ziom z Greener.
To.
Frajer z Greener.
Chuck Norris.
Z Greener. On to by nas zniszczył. Chyba żebyśmy mieli Ryśka z klanu w naszym teamie.
To raczej bym się bardziej bał.
<laughs> Rysiek z klanu jest git. Z jego córką chodziłem do szkoły.
Za dużo tych sławnych osób to jest nasz ostatnio.
Kogo jeszcze znam?
Nie wiem, coś jakieś wspomniałeś o kimś. A o tym, co chciał zrobić zamach.
No, Brunon K. to mnie uczył, człowieku. To nie, ja go nie znałem, to był mój mentor na uczelni.
Nauczył się, jak zabijać ludzi?
Nie, właśnie to, o tym, o tym nie wspomniał. Ale ja nawet miałem wywiad w telewizji, człowieku, z, yy, się, o, się o niego pytali mnie. O, złapał mnie na linkę! Biacz!
Serio?
No.
Nie wierzę.
Serio mnie złapał na linkę. <laughs> Nie no, wiem, o co ci chodzi, serio.
No.
Miałem wywiad.
Prześlij. <laughs>
No gdzieś tam w Teleexpressie można znaleźć. Obejście.
Bym cię, bym cię zobaczył w końcu tam.
Oblazłem. Dostałem plus pięćdziesiąt punktów obejścia, ponieważ mam takie ładne obejście.
Wykryli cię? Eee, spopielacz... O.
A co mnie spopielasz, to wiesz co mi może? Może mnie podjarać.
E, e. <laughs>
<laughs> Jakie suche. Ui, przeskoczyłem to like a boss.
No nie, chwyciła mnie.
Kto?
Skorpion. O, rdzeń fuzyjny. A ile mam tych rdzeni fuzyjnych? O, wybuchło coś na mnie.
Spoko. Strażnik! Wzmacnia tarczę właściciela. O, to może być... Złapała mnie! Ty, tu są ich dwie. I'm going... Uh, I'm going fast like a little bitch.
Ja się męczę, ja się męczę z bombką.
A, wiem, artefakt, mój, mój.
To ja robię te wybuchy mieczem, nie? Tak naprawdę to nie, ale... Byłoby...
Oba, oba mieliśmy bombki akurat.
Byłoby fajnie, jakbym to ja robił.
To, to tamten robił coś takiego dziwnego.
No tamten to w ogóle był O P, chłop. To było krowie oko, to wiesz, on może.
Ta.
Dobra, wzięliśmy, zrobiliśmy najazd, wzięliśmy jakieś gówno.
No, artefakt wziąłem. Jezu! Gdzie ten poszukiwacz to?
Ile tych bomb? Ała. Te ninja mnie wkurzają.
Się, me?
Zabić dziada! O, jesteś ranny.
A. Zostanę czerwony.
Pomógłbym ci. Jest tam czerwony jeszcze?
Nie, zabiłem się z nim.
Zabiłem się z nim. Tam idzie tarczownik, możesz go ściągać już powoli.
Nie idzie. Kamikadze ze mnie po prostu. O, tam, o.
<laughs> Mówię, że idzie. Biacz. Dawaj mi ten feryt.
Narodni... Nowy...
Nanozarodniki znowu plus miliard. To znaczy, że one są strasznie bezużyteczne, jak tego znajdujesz miliard.
Nie tak, w sumie feretu też było sporo i nic na ten feret nie ma. Wiem, że złom, morfyt, jakieś żelastwo, ampułki. To jest potrzebne.
Kup, kupa.
Ewentualnie.
Zawsze się przyda jedna. Na drogę.
Może lepiej przed drogą.
Jak kto lubi.
<laughs> Jak lubisz podczas drogi, no to...
Ja nie będę oceniał ciebie. <laughs> O, coś wa wariaci. Może wariaci, ale powiem ci, że strasznie wytrzymali ci wariaci. A bo to ten czerwony był.
Alp! Alp!
Jestem.
Nie, amunicja się skończyła.
Osłaniam twoje rude dupsko.
Nie jestem rudy. Jestem czarny.
<laughs> Nie musisz być rudy, masz rude dupsko po prostu.
Rudy jestem czarny.
<laughs> Mówisz, <laughs> mówisz, że jestem rudy, bo jestem czarny.
Czarny.
Okej.
Czarny jestem!
A nie?
Chyba nie.
Chyba nie.
Czekaj, sprawdzę. Nie.
Nie, może, może być gorzej niż być czarnym.
Żydcy. Dobra, przebędziemy na jakichś rasistów powalonych.
Aha. No istnieje taka możliwość, nie? To tylko YouTube. Jest, skarbiec otworzyłem.
Dadzą ci, że niepoprawny materiał zawiera niepoprawne treści, czy coś takiego.
Tak, tak, no.
Zgłoszę się!
Ale <laughs> obrócę to, obrócę to w śmieszny dowcip.
O. Co to robi?
Nie mogę trafić z karabinka.
No fajnie, że masz karabin, ja już pistolet mam dawno.
Ja tylko mam miliard jeszcze naboi, dwieście dwadzieścia. Bo ja robię tak, że każdy nabój jest trafiony.
Połowę.
Bez pustych przebiegów. A ten to strzela, biega, strzela.
Ty wybuchasz.
Skorpion! A dlatego nazwałeś ją Skorpion. W sumie sprytnie. Nie, w sensie nie, nie, nie strzeliłem przez Mortal Kombat tak na początku.
Co nie? W sumie nawet, nawet piszę Skorpion. U góry.
To? Tego też nie strzeliłem. <laughs> Za szybko zabijam, żeby tam czytać, co pisze na górze.
Zauważyłem. Tak, tak.
Dobra, za szybko zabijasz, żebym ja mógł przeczytać, co jest na górze.
Bomby, bomby, zamachy na rząd robisz i...
Ona chyba znowu coś mówi, ale ogłuchła. Znaczy ja ogłuchłem, a ona nie.
A nie komunikacji straciliśmy. Jak to misja? A.
Straciliśmy communication! And celebration. Powiedziałem te dwa słowa, bo się rymowały.
Ta. Trochę.
Jak się coś rymuje, znaczy, że jest dobre. Biacz, nie podpalaj mnie, biacz. Bum, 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 bum.
Palcie go żywcem.
Patrz, jesteśmy jak Bubu i Yogi w przyszłości. Oni nam ukradli, złapali mnie, ała.
Ale oni byli gejami.
A, a my jesteśmy... Nie. <laughs> Ała!
Tak właśnie.
Zabiła mnie! Pomocy? Ty wiesz, że ona ominęła moją tarczę uderzeniem? I walnęła mnie prosto w pysk?
No i dobrze ci tak.
No dzięki. Dzięki, Bubu.
<laughs> Kurde.
<laughs> Wyprzedziłem go. Nazwę ten odcinek Yogi i Bubu.
I właśnie Bubu dostał stać. Zemsta!
Ja go prądem przebijam człowieku na miliard różnych rzeczy. Też tyle razy to wciskasz, że to jeszcze walisz potem trzynaście razy, mimo że nie chciałeś już walić?
Ta.
I co, chłopie? Tu, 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 tu w locie! I potem dobić mieczykiem. Coraz lepszy w tą grę.
Tylko zadane, tylko zadane obrażenia się liczą.
Nie, liczą się, bo to się nieprawda, to się w ogóle nie liczy. Zadane obrażenia są broken i to jest nieważne.
Chciałem się by teraz wygrał w obrażeniach.
Tak naprawdę liczy się szacunek ludzi ulicy. Sezamkowej.
Może być.
Masz rację, Bubu? Może być. <laughs> Zmień se nika na Bubu. Czarny był, znaczy czerwony. Czarny był, znaczy czerwony.
Był.
Dafa. No już chyba kończymy, to zwykle taka droga jest do końca już.
Ta. O dziwo, zawsze są te kapsuły.
O, o, o! Magia. Na każ tak, na każdej planecie, każdym statku są te kapsuły do ucieczki. Dobra, tym razem wam jeszcze pokażę e, statystyki.
Cześć. Liczysz, że wygrałeś, tak?
W jakiejś kategorii na pewno. Teraz zaraz ustalimy, która jest najważniejsza, poczekaj. Także najważniejszą kategorią jest... Werble. Otrzymane obrażenia. <laughs> Bo dostałem mniej.
Ta, zadane znowu milion.
Strzały w głowę są ważne, bo to trzydzieści dwa miałem aż. Zabójstwa wręcz to jest dobra sprawa.
Zgony tak samo.
Co jeszcze?
A ja jest, tylko, tylko raz zgonowałem dzisiaj.
Celność. Mówiłem, że każdy mój strzał się liczy. <laughs> Dobra, w takim razie dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku.
Patrzcie.
Na razie, cześć.